Cześć! Jestem dzisiaj w Muzeum Pożarnictwa. Za mną samochód z napisem Kraków Airport, czyli samochód strzegący bezpieczeństwa właśnie w podkrakowskich Balicach. Tak jak wspomniałam, jestem w Muzeum Pożarnictwa. Za mną różnego typu samochody pożarnicze z różnych lat. Popatrzcie, teraz tutaj mamy coraz starsze wozy. Byłam w Krakowie i wspominałam o świętym Florianie. Właśnie to święty Florian jest patronem strażaków. Patrzcie. Wiele filmów zostało nakręconych o strażakach, o ich ciężkiej pracy, o tragediach strażaków w czasie właśnie akcji gaśniczych, kiedy to droga została odcięta strażakom, droga ucieczki. Więc zapraszam do Muzeum Pożarnictwa. Musimy mieć duży respekt dla strażaków, dla ich pracy, poświęcenia. W tle słyszycie film, który jest tutaj nadawany właśnie o pracy strażaków. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.